Reumatoidalne zapalenie stawów. Pamiętając o zasadach zawartych w A B C bezpiecznej i efektywnej suplementacji, możesz rozważyć stosowanie składników aktywnych takich jak kora wierzby sprzyja minimalizacji stanów zapalnych. Znajdziesz w Duolife ProStick. Korzeń hakorośli, inaczej czarci pazur, sprzyja minimalizacji stanów zapalnych, wspiera ochronę chrząstki stawowej. Znajdziesz w Duolife ProStick. Wąkrota azjatycka wspiera syntezę kolagenu. Znajdziesz w Duolife ProStick. Mangostan właściwy sprzyja minimalizacji stanów zapalnych. Znajdziesz w Duolife ProStick. Kwasy omega trzy sprzyjają minimalizacji stanów zapalnych. Znajdziesz w Duolife Regen Oil Liquid Gold i Duolife Pure Formula D trzy w oleju z czarnuszki. Kolagen sprzyja optymalnemu funkcjonowaniu chrząstki stawowej. Znajdziesz w Duolife Collagen oraz Duolife Collagen Powder. Glikozaminoglikany, między innymi chondroityna, glukozamina, kwas hialuronowy, sprzyjają utrzymaniu elastyczności i pre-, sprężystości tkanek, między innymi tkanki chrzęstnej. Znajdziesz w Duolife Collagen i Duolife Collagen Powder. Naturalne składniki działające kompleksowo na zasadzie synergizmu z jednoczesnym uwzględnieniem fizjologicznego rytmu okołodobowego organizmu. Znajdziesz je w Duolife dzień i noc. Opracowano na podstawie właściwości składników aktywnych.